Sorry, że tak dyszę, ale jedną górę właśnie tam pokonaliśmy. Przyszedłem stamtąd. A idę tam. Także kolejna góra przede mną. Widzimy się na górze. Słuchajcie, za nami się znajduje góra Zamczysko. Zwykła góra, jak wiele w tej okolicy. Także nie było co wam pokazywać. Teraz sobie wracamy brzegiem Wisły, wałem nadwiślańskim, przeciwpowodziowym wałem. Tam. Czekajcie, może drugą ręką. Tam znajduje się obszar chroniony przyrody w Morsku, gmina Koszyce. A my sobie pójdziemy tam. Tam. Widzę, że ktoś jedzie kładem, więc na chwilę musimy się rozstać. I tak jak mówię, tak wygląda to wszystko, tak właśnie wygląda to wszystko po stronie Wisły. Tam jest Wisła, gdzie te drzewka. Słuchajcie, ten teren jest zalewowy. To jest teren zalewowy, to co widzicie teraz. Tu przeważnie na wiosnę przy dużych opadach występuje Wisła z brzegów. Sięga niekiedy nawet do połowy tego wału. A jak widzicie, wał jest dość nawet spory. Tu macie, już wam przybliżę. Drabinka z gniazdem strzelniczym. Z takim stojakiem dla myśliwych. Z tej strony. A z tej strony o, macie ambonę strzelniczą. Taki kurwa domek na drzewie. Myśliwi sobie dzieciństwo przypominają. Dobra. Idziemy, bo się robi pomału zmierzch.
Księżyc już na niebie, a droga daleka. Także tak to wygląda. Słuchajcie. No teren ten zalewowy jest dość, widzicie, obszerny. Sorry, bo nagrywam z ręki, to trochę tak kuźwa trzęsie. Tak jak wam wcześniej mówiłem, że to kład jedzie. A jednak to nie był kład. Chociaż tak z daleka wyglądało. Bo to pięcioosobowe stado saren. To jest to za normą. W końcu to są pola uprawne. Het, tam do tamtych drzew to są pola uprawne. I tą stronę wszystko to pola uprawne. Ten dymek, co tam widzicie z het, to jest akurat nie dym, tylko mgła. A tutaj, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, piękny zachód słońca. Niebo pocięte przez samoloty. I to, co zostaje za samolotem. Ale sam zachód jest mega. Także tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, jak widzicie, to są ślady od aut, kładów. To jest taki zjazd z wału w tą w stronę Wisły. Jak widzicie, te ścieżki są bardzo często uczęszczane, co świadczy o tym, że ludziom już normalnych dróg brakuje. I nawet tutaj muszą się wpieprzać pojazdami. I tak jest na tym terenie cały czas. Jest tu niedaleko. Tam, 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 tam. O.
O, żeby was nie skłamać. No, jak jest wał, to tak na prawo kawałek będzie miejsce do biwaku. Tylko biwakować to tam jest ryzyko, ponieważ to miejsce rzekomo biwakowe jest również zryte kołami pojazdów. <clears throat> Ostatnio, nie ostatnio, już jakieś 3 miesiące temu, jak się dowiedziałem, w Koszyckim Obszarze Chronionej Przyrody na głównej wiacie założyli kamerę bezprzewodową, żeby ten teren monitorować, ponieważ dochodzi tu do licznych aktów wandalizmu i braku poszanowania dla czegokolwiek. Ale niestety tak to bywa, gdy alkohol rządzi rozumem. No, a teraz zejdziemy z takiej malutkiej górki. Może na tyłku nie zjadę. Oby nie. Nie, gdzie bym się zatrzymał. <clears throat> Tam płynie największa rzeka Wisła. Chociaż jeszcze nie wyschła. Ale tak tu mamy. A my leziemy tam na dół. Jak na razie. Będziemy się przeprawiać przez błotko. Słuchajcie. Podejrzewam, że tutaj w takim lasku będzie błoto. Lasek jak lasek, bo dość i duży, i mały, taki sobie. Także jak widzicie, są tu kolejny, bo często tędy jeżdżą auta terenowe. No, teren dla nich bardzo dobry do jeżdżenia.
O kurczę. Pójdę jednak tutaj poboczem. Środkiem bym zjechał. Ślisko. Zobaczymy, jak tam dalej będzie. No, jesteśmy na dole. I na dole jest tak. Tam słyszę w oddali, nie wiem, czy pójdę tam. <clears throat> Bo myśliwi strzelają. Teraz raczej jest sezon już na jastrzębie, lisy. O, co prawda nie podoba mi się takie bezsensowne mordowanie zwierząt, bo